Już po raz drugi sztafeta pływacka w ramach Balviten Baltic Challenge podejmie się próby przepłynięcia wpław Morza Bałtyckiego z Polski do Szwecji. Dystans ma wynieść około sto siedemdziesiąt kilometrów. W sztafecie oprócz katowickich pływaków biorą udział zawodnicy z Czech.
W zeszłym roku przepłynęliśmy pół Bałtyku, musieliśmy skończyć ze względu na, na sztorm nadchodzący, chociaż zdania były podzielone. Ja, ja zakończyłem tą wyprawę, ekipa chciała płynąć dalej, ale no, wysokość fali była taka, że obawiałem się tego, obawiałem się o zdrowie ludzi, no a, a wiem, że, że przecież mamy drugą szansę i to jest teraz ta druga szansa, żebyśmy przepłynęli ten Bałtyk. Teraz ta determinacja jest duża, spróbujemy pójść, pomimo właśnie warunków, jeżeli one by były nawet bardzo złe, spróbujemy iść dalej. Będziemy mieli teraz statek, który jest stabilniejszy, będzie mniej, mniej kołysało nim, jest po prostu większy, dłuższy. Mamy większe doświadczenie i płyniemy w sześć osób, a nie w cztery, taka jest różnica. Chociaż ja myślę, że Bałtyk można przejść nawet w trzy osoby, ale chcę, chcę, chcę przejść jakkolwiek ten Bałtyk już po prostu, tak? Potem można to poprawiać. To będzie, jeżeli rzeczywiście ktoś będzie w bardzo złym już stanie wyczerpania, będziemy mieli osoby, które mogą go zastąpić.
Idea przepływu, no pierw, po pierwsze dokonać tego, czego nam się nie udało w zeszłym roku, czyli przepłynąć tą odległość, która jest do pokonania, do przepłynięcia, ale poza tym, ponieważ udaje nam się medialnie trochę sytuację rozkręcić, to, to chcemy z, y, promować pływanie w Polsce, bo ludzie mało pływają. Teraz jest temat popularny utonięć. Pływanie nie jest przyczyną utonięcia, tylko nieumiejętność pływania, dlatego mam nadzieję przy okazji właśnie o tym rozmawiać i, i zachęcać do częstszych treningów, do pływania, a nie tylko do moczenia nóg w wodzie.
Pomysł myślę, że jest taki bardzo naturalny. Jak e, siedzimy sobie na plaży nad Bałtykiem, to zastanawiamy się, czy da się dopłynąć do Szwecji. I odpowiedź brzmi: da się, w kąpielówkach i w czepku. I my to właśnie zrobimy. <laughs>
Nad całością ekstremalnego wyczynu będzie czuwał zespół medyczny.
Największym naszym zagrożeniem jest odwodnienie i choroba morska, która też jakby jest do zwalczenia. Da się to zwalczyć poprzez dietę, poprzez nawadnianie, pracę z tym, z tym pływakiem przez cały czas, więc no jest wyzwanie. Każdy zawodnik, który wejdzie do wody, ma później pięć godzin, przy dzisiejszym starcie tym, który będzie, czyli sześciu zawodników, mamy z nim pięć godzin do pracy, czyli najpierw go trzeba ogrzać, żeby nie wpadł nam w hipotermię, a, a raczej tą hipotermię po prostu wyrównać, która już będzie u niego, no bo po godzinie pływania nie ma takiej opcji w naszym morzu. Leszek tutaj też prowadzi treningi oporowe w ubraniach, w zimnej wodzie cały rok, więc jakby to też nie jest tak, że ci pływacy są przypadkowi, a dla zwykłego człowieka no jest to taki wysiłek, jakby normalnie człowiek chciał to przepłynąć, to jest tak, jakby się rzucił na maraton.
Tegoroczny Balviten Baltic Challenge udokumentuje na fotografiach Michał Marzec.
Chciałbym zrobić parę ujęć spoza statku, czyli mam w planie ponton i, i robienie ujęć, które będą gdzieś tam z boku. Nie będę starał się Robić ujęć, które będą typi-, typowymi portretami. Bardziej podchodzę do tego reportersko.
Chciałbym zaprosić do śledzenia naszego fanpage'a. Tam będziemy starali się aktualizować i mówić, pisać o wszystkim, co się dzieje. Łącznie z tym, że spróbujemy, żeby te doniesienia były też ze środka morza.
Wyprawa planowo ma rozpocząć się szesnastego lipca w Dziwnowie, skąd pływacy popłyną do Szwecji maksymalnie trzy doby. Jednym z partnerów Balviten Baltic Challenge jest miasto Katowice.